Nauczanie domowe. 23. Niedziela zwykła. Ewangelia według świętego Marka, rozdział 7, wersety od 31 do 37. Tytuł: Modlitwa z nałożeniem rąk.
Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, z dala od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Effata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili. Lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I przepełnieni zdumieniem mówili: dobrze wszystko uczynił, nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Zauważamy, że do Jezusa przychodzą ludzie, którzy mają bardzo konkretną prośbę wynikającą z działalności Jezusa. Jezus musiał często to robić, skoro ci ludzie przyszli, poprosili dokładnie o to, o czym mowa o nałożeniu rąk. Jezus często nakładał rękę na chorego i ludzie to widzieli, widzieli skutek, uzdrowienie. Zatem ci, którzy mieli tego chorego, którzy z tym chorym przyszli, poprosili dokładnie o to, żeby Jezus położył na niego rękę. I widzimy, że ten gest jest wyraźnie powtarzany zarówno przez apostołów, jak i ich następców. Gest nałożenia rąk wynika z tego, że Jezus, kładąc ręce na chorych, zapowiada, że apostołowie dokładnie będą robić to samo. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Ewangelia zapowiada zatem praktykę Jezusa, którą apostołowie przeniosą dalej. I w następnych pokoleniach będzie ona również stosowana. Zatem gest nałożenia rąk mamy w trakcie modlitwy sakramentalnej, w sakramentach. W chrzcie, w bierzmowaniu, w Eucharystii, w sakramencie pokuty i oczywiście namaszczenia chorych. Poza tym gest nałożenia rąk ma miejsce w czasie błogosławieństwa. Wtedy wyraźnie widać prośbę, modlitwę o umocnienie, wypełnienie łaską i posłanie. Trzeci element, czy trzecia treść tego gestu nałożenia rąk to opieka Kościoła, który pokazuje, że bierze, troszczy się, a w końcu również posyła tych błogosławionych. Można tutaj przywołać choćby rodziców, którzy błogosławią swoje dzieci, błogosławią narzeczonych idących do ślubu, ale też jest to błogosławieństwo ludzi odpowiedzialnych za daną wspólnotę, za dane dzieło i to błogosławieństwo jest przekazywane właśnie w takiej formie, również z nałożeniem rąk. I kiedy patrzymy na biblijne motywacje tego nałożenia, widzimy, że to jest gest modlitewny i gest działania Pana Boga. Jest to gest prośby o łaskę, która jest Bożym darem. Co jest tutaj ważne? Ważna jest wiara, z którą wykonujemy ten gest, no bo on jest ściśle połączony z wiarą. Nie z magią, nie z jakąś obrzędowością, która byłaby pragnieniem tylko zabezpieczenia się w jakiejś dziedzinie. To jest związane z wiarą, kiedy głosimy Słowo Boże, kiedy troszczymy się o bliskich, kiedy modlimy się za wspólnotę. I to, czy to jest ktoś, kto ma święcenia, kto jest kapłanem w przypadku sprawowania sakramentów, udzielania błogosławieństwa, czy też ktoś, kto jest świeckim rodzicem, liderem. Widzimy, że ten gest błogosławienia nie jest związany z funkcją, tylko jest związany z wiarą. Wyraźnie to widać w tym posłaniu Jezusa. Tym, którzy uwierzą, te znaki będą towarzyszyć. Tym, którzy uwierzą i będą kładli ręce, będą towarzyszyły uzdrowienia. Nie tym, którzy sprawują funkcję. To jest ważne, ponieważ dla niektórych osób powstają wątpliwości, czy osoba świecka może nakładać ręce. Ale zobaczmy, ani w Biblii, ani w nauczaniu Kościoła, ani w tradycji świętych nigdzie nie ma zakazu, że ktokolwiek jest odsunięty od tego wstawienniczego gestu, od tej modlitwy, od tego nakładania rąk. Nie ma nikogo, kto byłby zdyskwalifikowany. Nie istnieje taka osoba. Istnieją natomiast dokumenty, które wskazują na to, że w momencie, kiedy modlimy się na przykład o wylanie Ducha Świętego, położenie rąk nie jest gestem sakramentalnym. Czy też, kiedy w tych dokumentach mamy wskazówki dotyczące modlitwy o uzdrowienie, czytamy, że w czasie tej modlitwy nakłada na chorego, na proszącego ręce jedna osoba lub kilka osób. To jest istotne, żebyśmy zrozumieli, że to jest nauczanie kościelnych instytucji. Tutaj myślę akurat o ICRES, o tej służbie charyzmatycznej przy Watykanie, która to wyraża. A można też wskazać na instrukcję na temat modlitwy w celu osiągnięcia uzdrowienia pochodzącego od Boga z 2000 roku, w której nie ma ani słowa zakazu. Ta instrukcja składa się z dwóch takich części. Pierwsza dotyczy teologicznego wprowadzenia wstępu aspektów doktrynalnych, a druga część dotyczy norm dyscyplinarnych. Wyraźnie powiedziane, co wolno, a czego nie wolno. Jakie modlitwy należy zanosić, a jakich nie należy. Jak nie należy mieszać liturgii z modlitwami pozaliturgicznymi. I w artykule 5 jest właśnie mowa, że pozaliturgiczne nabożeństwa powinny być prowadzone w odmienny sposób od nabożeństw liturgicznych. I podaje się tu spotkanie modlitewne czy czytanie Słowa Bożego. Nie ma ani słowa na temat tego, że nie wolno nakładać rąk w czasie tych modlitw, nabożeństw pozaliturgicznych. I nawiasem mówiąc, to właśnie jest powiedziane, że one się rządzą nieco innymi prawami, bo nie są oznaczone jakimiś normami liturgicznymi, ale mają być prowadzone w porządku, bez jakichś tam, nazwijmy to tak po ludzku, wybryków czy jakiejś histerii. I ani słowa nie ma na ten temat, że nakładanie rąk jest zakazane. Gdzie tu jest błąd w takim myśleniu, w takim działaniu? Mówienie o tym, że nałożenie rąk jest gestem modlitwy i tej modlitwy dostępnej każdemu i każdy może taką modlitwę zanosić za drugiego człowieka, mówimy o człowieku wierzącym. Nauka przeciwna zawiera jakąś tajemną gnostycką wiedzę o prądach, energiach i duchach. Nie wiadomo skąd.
Takiej wiedzy gnostycznej nie ma w nauczaniu Kościoła, ale takie osoby, które wygłaszają sądy o tym, że czym innym jest położenie ręki na głowie, czym innym jest położenie ręki na barkach, czym innym jest położenie ręki na ręce, czym innym jest położenie na sercu. To jest jakaś wiedza tajemna. To jest jakaś gnoza, którą próbuje ktoś wprowadzić w nauczanie katolickie. Jest jakaś mistyka czy magia rąk, że jedne są inne. To jest coś, co pojawia się naprawdę dziwacznego w pojęciach. Wiadomo, że namaszczenie oznacza to, że Kościół posyła. I czym innym jest namaszczenie sakramentu kapłaństwa, posługa sprawowania sakramentów, czym innym jest namaszczenie chorych. Kogoś chorego namaszczamy na głowę i ręce. Przez to głowa i ręce tego chorego nie stają się inne niż do tej pory. Zostały namaszczone. Natomiast jeśli ktoś wprowadza jakąś naukę, która różnicuje części ciała, różnicuje wpływy, oznacza, że wprowadza coś niewiadomego czy obcego w naukę Kościoła, która nikomu, ani świeckim, ani duchownym nie zabrania nakładania rąk. Jest to gest Jezusowy, apostolski i kościelny. Niech w tej modlitwie, również w tym, że ty nakładasz ręce i modlisz się, ale ty przyjmujesz też tę modlitwę od innych, troskę i błogosławieństwo, błogosławi sam Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.